Zrozumiałem, że mówię, że nadawałeś miałeś 30 W, no to to nie szło. Teraz ci podpiąłeś na mocniejsze radyjko i teraz to dolatuje. Ja ci powiem, ja mam witaminę Vostok 747, to podejrzewam wypływa jakieś 200. W tym momencie 200 W. A czekaj, wyłączę tą witaminę, puszczę ci 60. Zobaczymy, czy dolecę.
No ale powiedz, że Stalowa Wola, to się nagrasz i ja cię puszczę potem.
No czekaj, bo mówię, to teraz jest dalej na witaminie, troszkę mi się witaminka nagrzała. Ja wyłączę, dam ci 60 W, zobaczymy, czy dolecę.
Okej, no ale powiedz Stalowa Wola, ja cię nagram i będziesz miał nagranie.
Dobra, jest w tym momencie 60 W, czy dolatuję do Krakowa?
60 W dolatujesz do Krakowa, tej strony 161 Alfa Zulu 77, Adrian Kraków nadaje z 50-60 watów do ciebie. Powiedz mi, jakie masz wywołanie, Stalowa Wola, over.
No to widzisz, no to jest, ja ci powiem, mam pierwszy raz łączność z Krakowem, w ogóle tam nigdy nie miałem w ogóle łączności. Tutaj coś się dzieje, albo nie wiem, propagacja, albo się anteny widzą i coś takie sprzyjające warunki są chyba. Łączność.
Jakie masz wywołanie, Stalowa Wola? Wywołanie.
Podziała i dmuchawę włączają.
Ej, jakie masz wywołanie, Stalowa Wola? Jakie masz wywołanie i twoje imię?
Słuchaj, znaku nie posiadam, Tomek Stalowa Wola.
Tomku, ja cię nieraz słyszę w Pacanowie. Mam stację taką QRP w Pacanowie, koło Świętokrzyskim. Okolicach Hańczy cię słyszę, tylko ty mnie nigdy nie słyszysz. A tutaj jestem teraz w Krakowie i cię odbieram.
Ja wiem, nie wiem, to właśnie też taki bogana z Biłgoraja gadam, on mnie ładnie słyszy, a ja jego tak ledwo, ledwo. Nie wiem, moja antena, można powiedzieć, że ładnie nadaje, ale coś z tym odbiorem jest gorzej. Antena moja to jest 10 metrów masztu, 5 ósmych, z takim koszyczkiem na górze.
Okej, posłuchaj mnie teraz. Codziennie o 6 rano na 27525, 6 rano przez 2 godziny, 27525, cała Polska spotyka się na kawie. Przyjdź rano kiedyś.
Czekam, to znowu to przysiada, coś tu, to tak się teraz ledwo słyszę, nie wiem, coś tu się zaczyna chrzanić.
Na 27525 codziennie rano cała Polska spotyka się na kawie. Także przyjdź kiedyś rano, 2 godziny, od 6 do 8, 27525.
No odpływa to wszystko.